Hej, hej, <laughs> zobaczcie, z jaką fajną książką do Was przychodzę. Jest to pozycja Polacy pod tęczową flagą od wydawnictwa Znak. Tak się ona przedstawia, jest bardzo mega kolorowa. I słuchajcie, zaczniemy tutaj może... Jest autorstwa Anny Kończyńskiej. Konieczyńskiej. O, teraz przeczytam dobrze. A ja chcę zacząć tutaj od kilku cytatów, które wzięłam właśnie z niej, żeby może Wam bardziej podpowiedziały, o czym ta książka tak naprawdę jest. A więc tak. Tęczową flagę zatknięto za krzyż. Łopotała na wietrze, górując nad pomnikiem. Chrystus nie wyglądał, jakby się pod nią uginał. W nią uzbrojony wiódł na barykady. Drugi cytat. Lubimy określenie tęczowa rodzina. Kojarzy nam się z kolorami, otwartością, radością. Kolejny cytat. Ostatnio śmiałyśmy się, że do ślubu pójdziemy pewnie w wózku inwalidzkim albo podeprzemy się balkonikiem, bo będziemy już naprawdę stare, a nasze wnuki będą sypać kwiaty. Kolejny. Piłaś kiedyś szampana z papierowego kubka? Smakuje jak szampan, ale nie daje ci pełni przyjemności. Musisz sięgnąć po elegancki kieliszek. Tak lesbijka czuje się, uprawiając seks z mężczyzną. Jeszcze jeden mam dla Was. Miejscowy proboszcz wytyka Rycharskiego palcami. Choć wplątany jest w liczne skandale, społeczność ufa mu bardziej niż artyście. I jeszcze jeden, ostatni. Nie ma Andrzeja bez Luli, ani Luli bez Andrzeja. Andrzejów są tysiące. Lula jest wyjątkowa. Andrzej to kręgosłup, który ją umacnia, gdy w tych rzęsach, peruce i kiecce wychodzi na scenę. Słuchajcie, w styczniu 2020 roku obszary, gdzie osoby LGBT nie są mile widziane, obejmowały ponad 31% Polski. Wiecie, poprzez cytaty chciałam Wam nieco przybliżyć taki jakby zarys tej powieści. Autorka przedstawia nam tutaj garstkę osób, które ze względu właśnie na to, kim są, no nie mogą w społeczeństwie, czy nawet nieraz w życiu prywatnym zaznać spokoju. Spostrzegłam, że w większych miastach jest jakby większa nietolerancja niż na wsiach. W mniejszej społeczności ludzie bardziej akceptują inność takich osób. Jakby przyjmują za pewnik, że tacy są, no i w sumie cóż im do tego. Przecież nie każdy pragnie mieć własne, prywatne życie. No, mogą ich obgadać, mogą poobrażać za plecami, a jednak tak naprawdę w razie potrzeby, pomocy, sami o nią proszą, bo no, wiedzą, że jednak są bardziej godni zaufania niż choćby nie jeden sąsiad.
Słuchajcie, w książce poznacie historię ludzi, którzy nie boją się opowiedzieć o tym, co przeszli przez to, kim są. Chwilami jest wzruszająca, gdyż oni sami są ludźmi i naprawdę chcą być akceptowani przez społeczeństwo. No, czy my naprawdę musimy oceniać ich za to, kogo kochają? Czy nam pozostaje wybierać to, z kim będą? Przecież my sami chcemy być z tym, z kim my chcemy, a nie kogo nam polecą. Słuchajcie, jak wiecie, ja nie czytam wiele takich książek i nie ze względu na to, o kim czytam, właśnie o tych osobach LGBT, bo dla mnie człowiek to po prostu człowiek, no niczym się nie różni, no każdy z nich jest inny, każdy inaczej wygląda, każdy inaczej rozmawia, więc dlaczego każdy ma nie kochać kogoś innego? Cóż to byłby za świat, gdyby każdy kochał tego samego człowieka? I boli mnie tylko tutaj to, że boli mnie taki fakt, co muszą po prostu przeżywać każdego dnia, że nieraz ktoś powie, a ja jestem tolerancyjny, bo jeżeli ktoś jest murzynem, to ja go akceptuję. No dobra, a druga osoba powie, ale co to za człowiek, skoro on jest osobą, jakby to tak grzecznie nazwać, homoseksualną? No i sobie tak myślę, no dobrze, ten sam murzyn, ten sam murzyn, ten jest homoseksualny, ten jest heteroseksualny. Czym się różnią? Wyglądają tak samo. Mają wszystko takie same, tylko że kochają kogoś innego, to ja mam ich nie lubić? Dlaczego? Powiem wam, że nieraz to osoby właśnie odmiennej płci, <laughs> ciężko mi się o nich wypowiadać, może nawet nie odmiennej płci, tylko o odmiennych postrzeganiach na swoją płeć, nieraz bywają naprawdę dużo lepiej nastawieni do życia, bardziej nam w życiu pomogą, niżeli takie osoby, które są zwyczajne, które myślą, że skoro ja jestem zwykłym człowiekiem, to muszę być lepszy. To wcale nieprawda. Nikt z nas nie jest lepszy, każdy z nas jest równy i tylko to, jak będziemy innych ludzi traktować, będzie zależało, jak właśnie inni będą postrzegać nas samych. A przynajmniej tak mi się wydaje i takie jest moje zdanie w tym temacie. Także książka jest świetna, świetny poradnik, historia naprawdę kilkunastu osób, które potrafią wzruszyć i powiedzieć takie rzeczy, których normalnie byście o nich nie wiedzieli. Ja się już z Wami żegnam i do usłyszenia. Pa, pa!